Siemaneczko wszystkim, witam Was w sobotnie popołudnie. Dzień zaczynamy od podlewania pomidorów. Otwieram okienka. Widzicie ten widok? Liście już chcą wyjść na zewnątrz. Podnosimy do góry. Takie cuda! Końcówka sierpnia. Któż by się tego spodziewał? No pomidory jeszcze kwitną. Niektórym pobrązowiały trochę listki, ale to przez temperaturę, która była ostatnie dni. Ale zielonych jeszcze jest wciul. Kwiatuszki piękne. No pomidorów w tym roku. Końcówka sierpnia, przypominam. Coś pięknego. W zeszłym roku o tej porze to tu już same suche badyle sterczały. No taki, <laughs> taki był rok. Tak jak mówię, dzisiaj taki odcinek będzie mieszany. Zrobię sobie troszkę sreberka, pojadę na złom. Także zobaczymy, co się będzie działo. No i co? Ja sobie działam dalej i widzimy się za chwilkę. Przy czymś innym, przy czymś kolejnym. No zobaczymy, co czas przyniesie. Może zaczniemy sobie od zważenia wypalonych styków. Nie wypaliłem wszystkiego. Zostały mi cztery takie podwójne. Ale to już się tu zrobiło tak gorąco, że po prostu uciekam stąd. Ale zobaczymy, ile tego mamy. Starujemy sobie pusty kubeczek. Wszystkie styki są tutaj. W tym drugim. Mniejsze i większe. pięćdziesiąt siedem gramów srebra z rana. Super, super wynik. W zasadzie to nie jest czyste srebro, tylko srebro techniczne. Próba od sześciuset do ośmiuset, tak mniej więcej. Także jest super. Super, super. Zasilamy słoiczek i tak dalej do kilograma. Zaraz padam na złom. Zobaczymy, co się uda przytachać. Mam nadzieję, że będzie fajnie i ciekawie w końcu, bo dawno tego nie było. Ja jestem już po złomobraniu, ale winien wam jestem krótkie wyjaśnienie. Wrzuciłem ponownie film wczorajszy. No nie wiem, grzebałem za dużo w telefonie i niechcący usunąłem, a chciałem, żeby on pozostał, wiecie, w eterze. Niech tam sobie krąży, niech ludzie widzą, że jest taki czubek jak Jacek. Ale zanim przejdziemy jeszcze do podsumowania, pokażę wam, co teraz sobie dłubię. W zasadzie rzeźbię. Delikatnie śrubokręcikiem oczyszczam sobie starą patelnię do, do gofrów. Już coś widać. Jeden, jedna łyżka drożdży, rozmiar pięć. Tu pewnie będzie, że sześć jajek.
Kilogram mąki, litr mleka, coś takiego. Chciałbym tą gofrownicę doprowadzić do stanu użytkowalnego jeszcze w tym roku, żeby zrobić gofry na ognisku. Ale dobra, to tak krótko w międzyczasie. Przejdziemy teraz sobie do podsumowania. Jest bardzo mało, ale jest jedna rzecz, o którą ja walczę, po której ja właśnie jeżdżę, czyli coś starego, coś pięknego, coś fajnego. Nie musi być dużo, ale jedna taka rzecz wystarcza mi, żeby zrobić dzień. Wtedy ja jestem zadowolony. W zasadzie jestem zawsze zadowolony. Zacznijmy sobie dzisiaj podsumowanie na stole. Stycznik. Jak widzieliście, troszkę sreberka z rano wpadła, więc zbieramy kolejne. Także zaczynamy od drobnicy, ale zawsze drobnica, troszkę miedziuszki, tu będzie cewka, troszkę sreberka, jakiś mosiądz na pewno, mosiądz na pewno, bo widzicie żółty kolor. Te kabelki drobne też skrobię, nic się u mnie nie marnuje. Taki jestem. Śrubeczki do złomu, wszystko plastyk do plastyków, tak jak powinno być. Zebrałem taki duży nóż, nożyce do rur. Jest nóż, są kółka, wszystko się kręci. Nóż podejrzewam, że może być do wymiany, aczkolwiek niekoniecznie. Jest duży, to nie jest coś małego. Brudny jestem od tej gofrownicy. W zasadzie ja zawsze mam łapy brudne, ale to nic nie szkodzi. Jest cały, kompletny, niepopękany, także jest fajnie. Mówię dzisiaj bardzo skromniutko. Taki tydzień się szykuje, bardzo skromny, szykuje. W zasadzie się kończy ten tydzień. No i tak, pierwsza rzecz, która mnie zawsze cieszy, to jest kłódeczka. Ta jest stara, na sto procent. Niestety brak klucza, ale wiecie, gdzieś tam mam wiadro kluczy schowane. Może coś się dosztukuje, może coś się dopasuje. Wiadomo, kłódka z kluczem jest fajniejsza, ale to nic. Ta jest, widać. Na dłoni jest sporych rozmiarów, ale spójrzcie na to. Spójrzcie na to cudo. Przepiękna kłódka. Ogromna. Waży dwa kilogramy. dwa kilogramy kłódka. Jest to kowalska robota. A skąd wiem? Mój dziadek świętej pamięci był kowalem i robił takie kłódki. To powiedziała mi dzisiaj moja mamuśka. Ja tego nie pamiętam. Pamiętam, jak dziadek miał, miał tam kuźnię, robił różne rzeczy, kuł konie, ale ja kłódek nie pamiętam. Ale moja mamuśka mówi, że on robił takie kłódki. No jest przepiękna. No wiadomo, może być śmieszny kawałek stali, a ktoś się jara, ale ja właśnie o takie rzeczy walczę, takie rzeczy ratuję ze złomu. To mnie cieszy najbardziej, bardziej niż, wiecie, wiadro narzędzi, czy jakieś lampy typu P R L, chociaż ja też lubię te lampy, ale bardziej cieszą mnie takie rzeczy, jak to się mówi, z duszą, zrobione ludzką ręką. Coś pięknego. Naprawdę coś pięknego. Wielka, ogromna kłódka. Dwa kilogramy. Także mówię, skromnie pod względem ilości, ale dla mnie bogato pod względem jakości. Ta kłódka dla mnie mistrzostwo świata dzisiejszego dnia. Ewidentnie dla mnie fan tygodnia. No dobra, nie będę się więcej podniecał. Idę dalej skrobać tą gofrownicę. A wam, jeśli się podobał ten odcinek, to zapraszam do wiecie czego. No i do następnego. Trzymajcie się, hej.